Nic nie rozumiem. Ja rozwaliłem mój dom, czyli robiłem remont. Teraz Skalmar u mnie sprząta, czyli tak naprawdę rozwala, ale odwrotnością czystości jest brud, czyli brudne to czyste, to znaczy, że Skalmar naprawdę bałagani, ale to ja zwykle bałaganie, czyli Skalmar jest swoją odwrotnością, znaczy SpongeBobem. Aha! Teraz już wszystko rozumiem. Muszę być SpongeBobem na opak, będąc...
Skalmarem.
Ej! Nie może być dwóch skalmarów? Tak! Nareszcie! Juhu! To skalmar, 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 skalmar!
Zaraz! Nie wystarczy wyglądać jak Skalmar, żeby nim być.
Musisz się zachowywać jak on. Rany, o rany, nienawidzę grać na klarnecie. Ćwiczę i ćwiczę całymi dniami i wcale nie idzie mi lepiej.
Twoja kolej.
Dobrze. To skalmar, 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 skalmar.
To Skalmar, to Skalmar, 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 Skalmar.
Proszę przodem, panie Skalmar.
Dziękuję bardzo, panie Skalmar.
Nie ma za co, panie Skalmar.